Kochani, teraz będziemy tworzyć głowę. Do tego potrzebujemy pędzla skośnego 5/8 marka Face Paint Shop 5/8. Oczywiście atomizer z wodą i split cake. Split cake w kolorach zieleni. Będę to malować na tej planszy, ponieważ dużo lepiej będzie na niej wszystko widoczne niż na planszy czarnej. Ok, zaczynamy od naładowania naszego pędzla. Aktywujemy split cake. Ja to zrobię poza planszą, żeby sobie na nią nie napsikać wodą. Pędzel ładujemy. Pamiętamy, by konsystencja nie była zbyt mokra, ale też, żeby nie była taka zbyt glutowata. Pędzel musi chodzić jak po maśle. Pamiętajcie, glutów nie lubimy. I ok, pędzel musi być naładowany przynajmniej do połowy włosia. U mnie jest całe. Najlepiej naładujcie całe włosie, to Wam się szybko farba nie skończy. O tak. Dobra. I teraz mam trochę utrudnione, bo mam lampę tutaj. Stawiamy pędzel pionowo, tylko żeby złapało ostrość. Stawiamy pędzel pionowo. Dzisiaj tylko ćwiczymy kształt głowy i już jutro będziemy malować wszystko. Mamo, tak jak mówiłam, na tej macie też maluję, żebyście dobrze widzieli wszystko. Czarnym do góry, stawiamy pionowo, pędzel położony, ciągniemy hop. W ten sposób, słuchajcie, zrobimy to wszystko później jednym ruchem. Ja na razie będę odrywać, żebyście wiedzieli, co się dzieje. Pociągnięte i stąd idziemy po skosie, hops, teraz tu idziemy, hops, znowu po skosie, hops i znów tu po skosie i hop, hop, dociągamy do końca. Teraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało wszystko jednym ruchem i tak też będziemy malować, czyli zaczynamy sobie stąd, hops, skos, prosto, skos, przewracamy pędzel, skos, hops i dociągamy sobie, o. I w ten sposób tak wygląda głowa naszego smoka.